Stało się. Dron wyposażony w sztuczną inteligencję zabił operatora. Witajcie, z tej strony Norbert Jankowski, a to kolejne wydanie prasówki, czyli wieści ze świata testingu i IT. Nawiązując do artykułu odnośnie drona wyposażonego w sztuczną inteligencję i zabitego pilota, owszem, do tego doszło, natomiast to była tylko symulacja. Okazało się, że od pewnego czasu trwają testy rozwiązań opartych o sztuczną inteligencję z wykorzystaniem dronów bojowych. Okazało się, że podczas testów dron zabijał pilota, który mógłby przerwać misję, a wyższym priorytetem była misja niż życie operatora tego drona. I oprócz tego, że to jest dość mocno clickbaitowy tytuł, temat i artykuł, nie jeden zresztą, które krążyły po sieci, ciekawostką jest to, że tych symulacji było ileś tam i w większości tych symulacji jednak ten pilot ginął. Więc może czas zacząć myśleć, żeby jednak jakieś ograniczenia sztucznej inteligencji wprowadzać, szczególnie jeżeli ma dostęp do broni. Kolejna sprawa to jest dość spory wyciek, który miał niedawno miejsce. Wyciekło bardzo dużo danych dotyczących polskich użytkowników. Około 6 milionów użytkowników zostało opublikowane w sieci Tor. Tu są użytkownicy nie tylko Facebooka, ale również Allegro, x-komu, Morele, stron rządowych, czyli gov, wszystkie, część z końcówką, która ma w nazwie domenę gov, ING Banku, mBanku. Niektóre właśnie banki przez to blokowały karty klientów i również Wirtualna i Onet padło. Wrzucam Wam dwa artykuły, które o tym mówią. Jest tam też informacja, co dalej robić, jeżeli podejrzewamy, że nasze dane mogły wyciec, oraz czas zacząć używać autoryzacji dwuetapowej, tutaj albo przez aplikację, która wysyła nam kod i musimy podać i ten kod, i nasze hasło, żeby się dostać, albo po prostu SMS-a. I też warto poczytać o kluczach sprzętowych, które trzeba włożyć fizycznie do komputera, na którym się logujemy, w sensie na którym logujemy się do danej witryny. Dzięki temu, jeżeli nasze dane zostaną wykradzone, a ktoś nie ma takiego klucza, no to nie dostanie się na takie konto. Jeżeli zostajemy przy wycieku danych, kolejny artykuł jest o tym, jak programiści Samsunga mogli używać toola opartego o sztuczną inteligencję. Tutaj chyba był ChatGPT do rozwiązywania problemów z kodem. Natomiast tego kodu trochę za dużo wrzucili. Pamiętajmy o tym, że ChatGPT Uczy się na tym, co mu wrzucimy, więc jeżeli wrzucimy do niego kod, no to ten kod gdzieś tam zostaje zapisany. Oczywiście wersja premium, czy tam płatna, czy plus, jak to tam zwał, jak zwał, tak zwał, ChatGPT umożliwia w ustawieniach wyłączenie opcji uczenia się z tego, co my podajemy, więc jeżeli macie jakieś wrażliwe dane, to warto z tego skorzystać. Nie wiem, na ile to działa, ale zawsze to jakieś światełko w tunelu. Kolejny artykuł, który zaciekawił mnie, bo zanim nagram ten odcinek, dość dużo artykułów przeglądam i patrzę. Część jest paździerzem, który jest w zasadzie do wyrzucenia od razu. Część jest clickbaitem, część jest artykułów stricte związanych z promocją jakiegoś toola, ale jest te kilka, których właśnie się dzielę z wami, po to, żebyście wy nie musieli tego czasu tracić na to. Tu jest akurat dość krótki artykuł na temat nazywania test case'ów. Jest zarówno ten artykuł pomocny będzie zarówno dla osób, które po pierwsze zaczynają, po drugie zajmują się albo manualami, albo testami automatycznymi. Z tego względu, że właśnie jest to przykłady, które tam są podane, są przykładami podanymi zarówno dla testów manualnych, jak i automatycznych. Całkiem ciekawy artykuł, wcześniej się z tym nie spotykałem, z takim artykułem, więc warto też się zapoznać i zobaczyć, jakie autor właśnie chciał przedstawić schematy opisywania test case'ów, żeby było później łatwiej. Kolejny artykuł jest dość taką fajną ciekawostką, bo przyrównuje test managera i tego, co on powinien wiedzieć i potrafić w danym accouncie, w danej jednostce organizacyjnej, w danym projekcie, w oparciu to, co sztuka wojny ma do zaoferowania. I tam jest porównanie do pewnych wycinków właśnie ze sztuki wojny i jakie to ma przełożenie na testowanie. Także jeżeli jesteście zwolennikiem sztuki wojny, to warto się zapoznać z tym artykułem i zobaczyć, jak to można przełożyć właśnie na testowanie. Kolejny artykuł jest artykułem, który nie mówi, jak sztuczna inteligencja zastąpi testerów, ale wręcz przeciwnie, dlaczego ich nie zastąpi. I tutaj widzę, że pojawia się trend, może ogólnie globalny się wkrótce pojawi, a tutaj już widać jakby pierwszą jaskółkę, czyli nastawienie na człowieka, na to, że człowiek jest w centrum uwagi. Właśnie tutaj artykuł poprzez analogię do ruchów humanistycznych pokazuje, że Wszystko, co robimy, robimy dla człowieka i właśnie maszyna nie wszystko będzie wiedziała o człowieku, tak jak na przykład użytkownik końcowy, czy tam specjalista od UX-a. Dość ciekawy artykuł, dość ciekawe podejście, dlatego tutaj się znalazło, warto się z tym zapoznać. Choćby właśnie pod tym aspektem, że człowiek będzie tutaj wiódł główny prym, chociaż według niektórych osób właśnie badając i tworząc sztuczną inteligencję o człowieku możemy się więcej dowiedzieć niż choćby inne badania robione w dziedzinach biologii, chociaż nie mówię, że też się niczego nie dowiemy. No ale wiadomo, jeżeli chcemy zbudować kopię siebie, no to musimy dobrze poznać siebie. No dobrze, idąc dalej. KPI, czyli kolejny artykuł jest na temat metryk stosowanych właśnie w dziale quality, czyli od mierzenia, ile tam błędów znaleźliśmy i tym podobnych rzeczy, co już było poruszane na łamach prasówki. Natomiast ten artykuł jest o tyle ciekawy, że rozszerza to również o metryki związane z błędami na produkcji oraz na jakim poziomie jest ogólnie dojrzałość organizacji w dziale quality. I to naprawdę jest rzadko spotykane i warto się z tym zapoznać. Natomiast to był ostatni artykuł, który dla Was przygotowałem. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia, usłyszenia za tydzień.